Czy wysoki poziom cukru jest dla nas niebezpieczny? Większość ludzi boi się wysokiego poziomu cukru we krwi jak ognia, a wszelkie informacje dookoła twierdzą, że wysoki poziom insuliny jest dla nas bardzo szkodliwy. Jest to z jednej strony prawda, a z drugiej ogromny mit. Owszem, cukier jest dla nas szkodliwy, ale tylko ten sztuczny. Każdy cukier, który występuje w naturze, m.in. w owocach i warzywach, jest nam jak najbardziej potrzebny, bo właśnie na tym cukrze funkcjonuje nasz organizm. To całkowicie normalne, że po zjedzeniu owoców cukier we krwi się podnosi, co za tym idzie insulina również. Natomiast ten proces nie jest absolutnie zły. Cukier powinien zostać sprawnie przetransportowany do komórek, a insulina zneutralizowana. To naturalna funkcja układu trawienia. Powinniśmy się natomiast obawiać sytuacji, w której wysoki poziom insuliny trwa zbyt długo. Ma to miejsce na przykład w sytuacji, kiedy jemy pieczywo, czyli cukry złożone, które trawią się znacznie dłużej, lub łączymy tłuszcze z cukrami. Tłuszcz blokuje dojście cukru do komórki, co powoduje ciągłą produkcję insuliny, która z czasem staje się dla nas toksyczna. Pamiętaj, że to nie naturalne cukry robią Ci krzywdę, tylko złe połączenie produktów.